Witajcie w nowym roku szkolnym, po wakacjach, które ja spędziłam w poczekalniach oczywiście. Dopiero teraz odzyskałam jakiś częściowy optymizm, można tak powiedzieć. Dlatego wracam do nagrywania. Dziękuję, że jesteście. W dzisiejszym odcinku chciałabym opowiedzieć o tym, co wydarzyło mi się w os- na przeciągu ostatnich tygodni. Jest to temat, który myślę, że rzadko pojawia się w mediach. Nie mówię tutaj konkretnie o wypadaniu kikuta waginy. W ogóle omawianie kikuta waginy i tego, co się z nim dzieje, jest, myślę, że marginalne. Natomiast ja bym chciała poruszyć w dzisiejszym odcinku temat ziarniny. Co to jest? Jak często może występować w populacji po całkowitej histerektomii przez powłoki brzuszne? Dlaczego się pojawia? Jak można wyleczyć ziarninę? Na, na te pytania i może jakieś inne uda mi się też odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku. Większość pęknięć krocza goi się samoistnie po założeniu szwów. Zdarzają się niestety sytuacje, w których mm, może wytworzyć się nadmiar tkanki w miejscu rany po tym pęknięciu krocza lub, jak to w przypadku po histerektomii, szwów, czyli nadmiar szwów. Nazywa się to ziarniną po angielsku i w literaturze angielskiej granulation tissue. I jest to po prostu, no, w literaturze występuje też piękna nazwa ziarnina sklepienia pochwy, czyli narastanie tkanki bliznowatej w górnej części pochwy po usunięciu macicy po histerektomii. Uwielbiam wczytywać się w artykuły naukowe, które mówią, że nie jest to częste, po czym podają statystyki, w których dotyka to jedną na trzy kobiety, jedną na cztery kobiety i to są dane sprzed dwutysięcznego roku. Dla wielu kobiet ta ziarnina zaczyna być tematem, kiedy pojawia się krwawienie. Wiemy, że po operacji wiele z Was krwawienie ustępuje z reguły po dwóch, trzech tygodniach. Natomiast co się dzieje? Hmm, jeśli to krwawienie nagle pojawia się, jest to, jest to czasem znak, że jest nie tak. Czasem, często i zawsze. W moim przypadku tak zaczęło się dziać niedawno. I o ile zawsze, zawsze, czyli w ostatnich miesiącach skarżyłam się na pewne dolegliwości, o tyle nie miałam krwawień i Byłam bardzo zadowolona z tego, że już nie muszę patrzeć w kierunku podpasek. Natomiast nagle, ni stąd, ni zowąd, zaczęły się plamienia. Plamienia, krwawienia, e, szczególnie bolesne po zbliżeniach. Pojawiał się ból. I myślałam, że jak zawsze, w moim umyśle kobiety, u-, uwiłam sobie historię, że to jest na pewno dlatego, że spada mi estrogen i być może moje ściany waginy są cieńsze. Ale te bóle zaczęły być o wiele bardziej intensywne, zaczęły być bardziej piekące i niestety już wiedziałam, że to nie jest raz, drugi czy trzeci, że to jest po prostu już stały ból. I stały ból i plamienia oznaczają, że jest problem do rozwiązania. Poszłam do ginekologa i mi powiedział o tym, że właśnie mam nadbudowaną tkankę bliznowatą w bliźnie, która powoduje takowy ból i krwawienie, krwawienie, plamienie i niestety będzie musiała zostać usunięta na sali operacyjnej, na której jestem częściej niż w galerii handlowej. Jak to wygląda? Są różne sposoby, najczęściej się używa azotanu srebra lub jest też możliwe wypalanie. Jest to procedura, która trwa piętnaście do dwudziestu minut. Jest to tak zwana chirurgia dnia, jednego dnia. Chciałam powiedzieć dnia codziennego. I rzeczywiście po, po kilku godzinach, tam dwie godziny od zabiegu jest, m-, można wyjść. Gojenie trwa kilka tygodni. Może tak być, że wytworzy się też stan zapalny i będzie musiał być włączony krem antygo-, anty, antybiotykoterapia. Natomiast w moim przypadku ja musiałam być lekko zszywana i został użyty azotan srebra. Także był to zabieg, którego się nie spodziewałam. Dlatego też pobrano biopsje, które na szczęście okazały się być w, w porządku. Poziom, cała ta procedura spowodowała, że mój poziom stresu znowu wywindował do góry. Ten proces gojenia się przez lekarza, który wykonywał ten zabieg, został zdefiniowany do czterech do pięciu tygodni, natomiast po rozmowie z moim onkologiem powiedział, że to może być nawet proces, który trwa do ośmiu tygodni. To czas, w którym absolutnie, jak to zawsze, nie dzieje się niby nic, natomiast nie można się też jakoś wybitnie przemęczać, co jest ciekawe, bo mam wrażenie, że nie wiem w, w jakich okolicznościach zostały te wszystkie zalecenia pisane, ale tak naprawdę trzy dni to jest większe oszczędzanie się A później możecie wszystko wykonywać tak jak wcześniej. Jest zakaz absolutny kąpieli, jest zakaz absolutny współżycia w znaczeniu stosunku. I zawsze mnie zastanawiało, jak to jest możliwe, że istnieją takie drobne powikłania i nikt o tym nie mówi do momentu, do którego po prostu się tego nie ma. Dla mnie takie powikłania, które zdarzają się trzydziestu do czterdziestu procent kobiet, ze względu być może na to, że jest tam spadek estrogenu, za dużo tego estrogenu, na przykład wśród kobiet, które stosują dopochwowo krem z estrogenem. Być może jest też tak, że ta blizna jest niewystarczająco sucha i dlatego narasta kolejna na niej. Przepraszam, ta rana. Tak naprawdę nikt nie ma odpowiedzi, dlaczego tak się dzieje, po prostu tak się dzieje i trzeba sobie z tym poradzić. Tylko jest to kolejna pewnego rodzaju komplikacja, która zabiera jakość życia, bo to był taki moment, w którym myślałam, że już wszystko tak jest na dobrej drodze do tego, żeby było dobrze, ale niestety tak nie będzie. To powikłanie przypomniało mi o tym, że kikut waginy jest tak na dobrą sprawę nadal tematem tabu. Jedynie ważne, trudne, chirurgiczne powikłania są omawiane, a te powikłania, które powodują wśród kobiet obniżenie radości życia, problemy podczas stosunku, krwawienia, bóle, czyli wszystko to, co znowu jest margi- marginalizowane, istnieje w przestrzeni. Nikt mnie nie przestrzegał, nikt mi nie powiedział, że ta rana mo- może się coś takiego wydarzyć. Wszyscy zawsze tylko powtarzali i mówili wokół, że trzeba uważać na, e, na pęknięcia szwów. Ale na to, że narośnie mi ziarnina na ranie po histerektomii, już nikt nie wspomniał. I nie słyszałam o tym, żeby było to, żeby był ten temat poruszany. Jest to dla mnie szczególnie bolesne, że tak bardzo mało znowu przywiązuje się uwagi do jakości życia kobiet, jakości codziennego życia kobiet. Bo wiele kobiet mówi, jak fantastycznie i cieszę się, może wyglądać ich życie po, szczególnie w tym kontekście seksualnym, po histerektomii. I nagle okazuje się, że zawsze musimy uważać na siebie, zawsze musimy o wszystko dbać, zawsze musimy pamiętać, że ach, to krwawienie, to plamienie, to jest jednak sygnał, że trzeba to sprawdzić. Zawsze musimy o sobie pamiętać i bardzo mnie drażni, że nadal Trzeba o tym głośno mówić, trzeba pytać i trzeba zwracać uwagę i edukować się wzajemnie, mimo że tak na dobrą sprawę to też leży w gestii lekarza. Niemniej jednak chciałam Wam powiedzieć, że goję się dobrze i chciałam Wam przestrzec przed ziarniną i przed tym, że jeżeli boli Was, czujecie ból taki piekący, surowy, to proszę, pójdźcie do ginekologa, bo być może będziecie potrzebować tego zabiegu. Warto jest sprawdzić dwa razy, szczególnie po histerektomii. Życzę Wam wspaniałego tygodnia.